Witam, witam, słuchajcie, nie było tego od 5 lat, dokładnie 5 lat, bo ostatnie moje występy, jeśli można to tak nazwać, czyli wasze spotkania z wami w waszych miastach, były w lipcu 2021 roku, więc w sumie 4 lata. Od 4 lat to się nie działo, ale wracają, nazwijmy to stand-upy na fazie, prelekcje lub zwał tak zwał, czyli po prostu moje występy przed wami i chcę wam coś tutaj powiedzieć, że lista będzie coraz większa, ale na ten moment mam 6 miejscowości. W innych jeszcze nie znalazłem, więc może ktoś ma puby, więc dogadamy się, ale pierwszy jest oczywiście, w sumie to nie takie oczywiście, bo nie wiem czemu zaczynam od Wrocławia, ale właśnie zaczynamy od Wrocławia. 2 września o godzinie 19 w pubie Wędrówki jest mój występ. Teraz na wstępie powiem, o co chodzi. Wchodzisz na stronę, którą tutaj macie i wybierasz miejscowość i kupujesz bilet 2, 5, zależy jak chcesz. Bilety macie wszystko tam opisane, więc nie muszę tego tłumaczyć, już z tego rozwiązania już korzystaliśmy i pamiętajcie, lepiej kupić bilet, bo na miejscu najprawdopodobniej nie będzie miejsc, chociaż tego bym sobie życzył. Tak było przynajmniej w przeszłości. Więc zaczynamy od Wrocławia, 2 września, Wrocław, pub Wędrówki. 3 września, Katowice, jest to pub Namaste, tradycyjnie. 9 września, Łódź. Łódź w browarze Warkot. Już miałem tam występ, więc jak najbardziej. Wszystko jest oczywiście o godzinie 19 do 21, ale od godziny 18 można już wchodzić, no bo będę też sprzedawał na miejscu książki i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście wiecie, o co chodzi. Kolejną miejscowością są Kielce, a dokładnie klub studencki w Spak. W Kielcach. Nie! Nie! 15 września jest Lublin w klubie studenckim Kazik. 16 września jest Białystok w pubie Zmiana Klimatu, w klubie Zmiana Klimatu. I 17 września, niewdzięczna data, ale dla nas może być wdzięczna, właśnie w Kielcach w klubie studenckim Spak jest organizowany mój występ. Bilety macie tutaj w linku. Zapraszam do kupna i zapraszam do spotkania. W niektórych miejscowościach są sale po 100 osób, a niektórych tych na wschodzie można nazwać prawie że no limit. Więc jak to się mówi, kto pierwszy, ten lepszy i mam nadzieję, że się spotkamy nie tylko w tych miejscowościach. Na październik też będę planował kolejne miejscowości, tylko mam problem z zorganizowaniem takich sal powyżej 100 osób albo około 100 osób, więc zapraszam serdecznie. Bilety są na dole, koszt 49 zł i oczywiście będę na miejscu i będziecie mogli posłuchać, będą też pytania, a po wszystkim oczywiście Będzie można, jak to się mówi, uścisnąć grabę i tak dalej. Ogólnie, żeby było good, nie? No i tyle Wam powiem na ten moment i ja Was serdecznie zapraszam. Więc wrzesień, tournée po 6 miejscowościach i co będzie potem, zobaczymy. A chcę Wam powiedzieć, że najprawdopodobniej będę 2 dni po powrocie z mojego pierwszego wyjazdu. Chyba że mnie zamkną. To wtedy będę musiał odwołać. Ale mnie nie zamkną, bo tak zrobię, że mnie nie zamknęli, a jak mnie zamkną, to wtedy się też dowiecie i oczywiście będą zwrócone bilety. Żartowałem. Ogólnie szalabala, szalabala i widzimy się we Wrocławiu, Katowicach, Łodzi, Lublinie, Bielsku oraz Kielcach. Ła!